Czyli powiedzmy coś kosztowało 10 tysięcy, ubezpieczenie kosztowało 10 tysięcy, bank pobrał prowizji 9 tysięcy, a ubezpieczyciel ubezpieczył tego klienta na takich warunkach za 1000 zł.
Dopiero w 2016 roku Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że to jest niezgodne z prawem, żeby bank, firma prywatna była sędzią w swojej sprawie, tak? I te wszystkie sprawy trafiły do sądów.
Na podstawie tego przepisu, tak naprawdę bez wiedzy klienta, ok, nie spłaciłeś, to w takim razie to przejmuje firma Y, która dolicza sobie 1000 zł prowizji. Z długu w wysokości 5 tysięcy złotych urosło 38 tysięcy, klient wpłacił 38 tysięcy złotych.
Mecenasami kanału są Mennica Skarbowa S.A., lider polskiego rynku złota. Platforma do tokenizacji Mozaiko, nowa definicja inwestycji. Linki do partnerów kanału znajdują się w opisie materiału.
Jacek Jakubiuk, witam na kanale Finansowy Preppers. Dzisiaj moim gościem jest Magda i Dominik.
Bardzo miło, cześć.
Prowadzicie razem kancelarię. W ogóle przyjechaliście z Torunia. Toruń mi się kojarzy z miastem, w którym nie chcę nikogo obrazić, ale takich niektórych ludzi wykorzystuje się mocno na pieniądze w Toruniu. A wy jakby działacie odwrotnie, bo jakby przed takimi demonami finansowymi, przed instytucjami, które działają niezgodnie z literą prawa, bronicie konsumentów. I chciałbym, żebyśmy opowiedzieli kilka historii z waszej kancelarii, z waszego życia, które mogą być interesujące, bądź kogoś zainspirować do tego, żeby podjął rękawice i zaczął walczyć o swoje prawa, bo może też nie wie, że jest wykorzystywany. I jak takie instytucje najczęściej wykorzystują i jak właśnie możemy się bronić? Ja bym chciał jakiś przykład.
To może na przykładach, ale wcześniej gwoli wstępu. Myślę, że bardzo ważna jest edukacja społeczeństwa. My w 2015 roku, kiedy zaczynaliśmy w 2015-2016 roku, położyliśmy na to nacisk, bo stwierdziliśmy, że brak jest tej świadomości społeczeństwa co do właśnie umów, zapisów umów i tak dalej. Sam fakt, że tylko w sądzie w Lublinie tylko 3% osób składa sprzeciwy od nakazu zapłaty, kiedy zostają pozwani przez bank, instytucję finansową, to tylko 3% składa, czyli 97% przyjmuje, że wszystko jest w porządku. Spowodował, że chcemy edukować, chcemy o tym opowiadać, tak? A przykładów jest cała masa. Myślę, że wybraliśmy te najfajniejsze i te, które gdzieś tam z nami są.
Bo jest taki chyba mit, że instytucja finansowa ma za sobą sztab ludzi i oni się nigdy nie mylą, a my zawsze jesteśmy na przegranej pozycji.
Tak, faktycznie. I dobrym przykładem jest tutaj coś, co się stało w 2016 roku. Bo tak naprawdę z tym problemem, z tą raczej możliwością obrony przed sądem swoich praw stoimy od 2016 roku. Bo wcześniej banki mogły wydawać tak zwane bankowe tytuły egzekucyjne.
To polegało na tym, że bank twierdził, robił wydruk ze swoich ksiąg, tak, twierdził, że tyle i tyle ta osoba jest mu dłużna i tego długu nie spłaca i sąd tego nie sprawdzał. Przybijał tylko pieczątkę, patrzył, czy odpowiednie osoby się podpisały, tak, pod tym dokumentem. I to komornik egzekwował, tak? I w 2016 roku, dopiero w 2016 roku Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że to jest niezgodne z prawem, żeby bank, firma prywatna była sędzią w swojej sprawie, tak? I te wszystkie sprawy trafiły do sądów. I dopiero teraz sądownictwo widzi, tak, pewne rzeczy, które nie powinny być w tych umowach. I faktycznie
Jakie najczęstsze takie są problemy, które, czy problemy, miejsca nadużyć?
miejsce nadużyć. Na pewno teraz takie najbardziej topowe to są zawyżane koszty kredytu, tak? Czyli prowizje, bo mamy coś takiego jak odsetki maksymalne wprowadzone w połowie lat 2000. No i pojawiło się na rynku masę sposobów na obejście tych przepisów, tak? Więc te wszystkie dodatkowe produkty w umowach kredytu pożyczki, ubezpieczenia, które o wiele taniej kupimy na rynku, ale które musimy zawrzeć po to, żeby w ogóle dostać ten kredyt, tak? To są właśnie te miejsca, gdzie się kryją te koszty.
Tak na marginesie dodam, znaleźliśmy takie ubezpieczenie, w którym w sądzie wyszło, że bank pobrał 90% prowizji od tego produktu. Czyli powiedzmy coś kosztowało 10 tysięcy, ubezpieczenie kosztowało 10 tysięcy, bank pobrał prowizji 9 tysięcy, a ubezpieczyciel ubezpieczył tego klienta na takich warunkach za 1000 zł. Więc tak to wygląda. Więc ukryta opłata.
Tak. I faktycznie coraz częściej nam się zdarza, że powołujemy ten argument, że ta prowizja jest albo wprost niezgodna z prawem, tak? Albo że może gdzieś tam się formalnie mieści w tej literze prawa, ale że i tak jest moralnie, powołujemy się na takie tak zwane zasady współżycia społecznego, za duża i stanowi wyzysk, tak, tego klienta. I faktycznie coraz częściej spotykamy się z tym, że sądy uznają pewne prowizje za bezprawnie naliczone, tak? I wtedy w sprawie sądowej, gdzie ta instytucja pozywa tego klienta, no to już mamy obniżenie.
Duże to są kwoty? Masz jakieś takie realne przykłady?
Czasami, znaczy myślę, że więcej przykładów poda Dominik.
Tak. Te kwoty najczęściej, myślę, że jakbyśmy wyciągnęli średnią, to pewnie zamknęlibyśmy, zależy, bo tak, po pierwsze to zależy od okresu kredytu i od wielkości kredytu. Wiadomo, czym wyższy kredyt, tym wyższa prowizja. Gdzieś ona jest ustalona w widełkach procentowych. Jeżeli chodzi o kredyty gotówkowe, takie średnie roszczenie nasze to jest około 15 tysięcy złotych, ale zdarzają się kwoty 60 tysięcy i więcej. Wszystko zależy od tego, jakie nadużycia znajdziemy w umowie, jakie produkty były sprzedawane, no i komu, tak? Czy ktoś na zasadzie nie badał tej umowy, szedł do jakiegoś doradcy, tylko podpisywał i nagle się okazało, że dostawał prowizję w wysokości 50 tysięcy. Tutaj jeszcze jedna ważna rzecz, bo to właściwie się w tym nie mieści, a mamy jeszcze, możemy mieć do czynienia z missellingiem, czyli na przykład Idziesz do banku, chcesz dostać kredyt gotówkowy i nagle dostajesz ubezpieczenie na życie, czy ja się śmieję, że niedługo banki będą dorzucać wycieczki do kredytów, czyli sprzedają dodatkowe produkty, których ty nie chcesz kupić, ale bank mówi, musisz to mieć, bo inaczej nie udzielimy ci kredytu, to jest jakaś tam forma zabezpieczenia. Nie zawsze tak jest i nie zawsze musimy też to wybierać, ale jednak bank nas do tego przymusza.
Mhm. Okej, konkretne przykłady. To co jakby sobie wylistowaliście, wrzućcie kilka przykładów pod jakby te case'y kredytowe.
Mhm. Tak, tak.
Znaczy, mamy taki pewien ciekawy przykład, w której to sprawie nawet Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów prowadzi dochodzenie, tak, przeciwko tej instytucji. To są dwie firmy, które udzielały, trzy firmy, które udzielały temu samemu klientowi pożyczek na pożyczkę na przemian.
Właściwie trzy firmy.
I co one robiły? W naszym prawie jest tak zwany zakaz rolowania pożyczek, tak? Czyli nie można tego, nie spłaciłeś mi pożyczki, to wiesz co, okej, ja ci pożyczę tyle samo plus jeszcze prowizję na spłatę tej poprzedniej pożyczki, tak? I są w prawie takie zapisy, które uniemożliwiają rolowania tego długu, tak? Czyli spłacania pożyczki pożyczką. I te trzy firmy obchodzą to w ten sposób, że po kolei udzielają temu klientowi tych pożyczek, tak? Czyli nie ma tożsamości tego podmiotu, tak?
Podmiotu.
I tam dług wzrósł, nie wiem, czy będziesz pamiętał.
Najlepsze w tym wszystkim jest to, że tutaj trzeba wykazać, że one są powiązane, ale tam stosunkowo łatwo było to zrobić, bo te firmy były w ogóle pod jednym adresem warszawskim. To jest raz, a dwa, samo rolowanie, czyli refinansowanie tych pożyczek było robione bez wiedzy klienta, czyli klient podpisując umowę, właściwie podpisując, klikał, że on się zgadza, żeby w przyszłości oni ten dług czy sprzedali, czy cokolwiek innego i oni na podstawie tego przepisu, tak naprawdę bez wiedzy klienta, ok, nie spłaciłeś, to w takim razie to przejmuje firma Y, która dolicza sobie 1000 zł prowizji, z długu w wysokości 5000 zł urosło 38 tysięcy, klient wpłacił 38 tysięcy złotych. Nie?
Mhm. Ja znam takie historie, że ludzie zadłużali się, później szli do tego samego doradcy kredytowego, brali <clears throat> kredyt na tamten, tak rolowali się aż pod korek, prawda?
Mhm. Tutaj mówimy o czymś innym.
Czy jakby, bo też jestem ciekaw, czy sama perspektywa jakby takiego oszustwa przez instytucje, czy też jakby nieuczciwi doradcy kredytowi, którzy też rolują klienta, bo widzą w tym pieniądze, ponoszą za to odpowiedzialność.
Nie.
Czy oni się umywają od tego?
Po pierwsze trzeba zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz. To bank dobiera sobie doradców, tak? To są albo ich pracownicy, albo osoby, które z nimi współpracują, mają podpisaną umowę. I ostatecznie dokumenty weryfikuje bank, tak? Więc jeżeli i bank ma też dostęp do BIK-u, czyli do Biura Informacji Kredytowej i widzi, jaką klient ma sytuację finansową. Ostatecznie decyzję podejmuje bank.
Pośrednik jest tylko po to, żeby no, obsłużyć tego klienta, czy go zdobyć na rynku i tak dalej. Więc ja bym tutaj to bardzo mocno rozgraniczył, jeżeli chodzi o pośredników. Okej, jasne, można powiedzieć, że część klientów, w cudzysłowie oczywiście, było naciąganych przez doradców, ale jednak ostatecznie decydował o tym bank. I bank się decydował na taką umowę. Oczywiście nie mówię o takich nadużyciach, jak tam podkładanie dokumentów i tak dalej, bo to są zupełnie inne kwestie.
Tak, tak.
To są kwestie już karne, prokuratorskie, tak? Gdzie były podrabiane dokumenty, gdzie klient nie miał zatrudnienia i tak dalej. Takie rzeczy oczywiście też się zdarzają, ale raczej mówię o takim schemacie ogólnym. W schemacie ogólnym
Okej.
Tak.
z naszej perspektywy odpowiedzialnym jest bank.
Jeszcze jakiś przykład bym poprosił.
Jeszcze jakieś przykłady. Znaczy, w ogóle na rynku usług finansowych to teraz najczęściej mówi się o frankach. Ale tak naprawdę franki to jest szczyt góry lodowej. I my wcześniej zajmowaliśmy się, zanim zaczęliśmy franki, zajmowaliśmy się po prostu tym, o czym mówiliśmy teraz, tak? Czyli ochroną osób pozwanych przez instytucje finansowe. I teraz często się spotykamy, czasem się spotykamy z tym, że nasi klienci tacy rozżaleni mówią, że my teraz to już tylko franki robimy. I chciałabym podkreślić, że nie, że to wszystko się łączy w jedną całość. I jest taki jeden właśnie przykład. Cieszę się, że mogliśmy pomóc jednej pani, która właśnie miała problem z jednym i z drugim, tak? Czyli popadła w tarapaty, bo nie była w stanie spłacać kredytu frankowego, ale też nie była w stanie pozwolić sobie na to, żeby ten bank pozwać i zdecydowała się na to, żeby nie spłacać tego kredytu i poczekała na pozew banku. Tylko że na skutek tego, że były pewne nieprawidłowości w doręczeniach, co trudno jest wykazać, tak, że awizo nie dotarło do naszej skrzynki, tak?
Tak, jeśli to był jeszcze, obsługiwał sądy InPost chyba,
Był taki rok czy
Było tak.
to mogło być wtedy.
dwa. Nie wiem, czy to akurat było wtedy, nie pamiętam
<laughs> I
To już było trochę
akurat tak
mógłbym
później.
bardzo, ale faktycznie czasami są zamieszania z doręczeniami, to jest kwestia powszechna w sądownictwie, gdzie ktoś twierdzi, że po prostu nie dostał tego awiza, tak?
uwierzyć.
I tutaj też była taka sytuacja. W każdym razie summa summarum klientka dowiedziała się o tym, że została pozwana z kredytu frankowego w momencie, kiedy dostała od komornika obwieszczenie o licytacji jej mieszkania. I bardzo dużo musieliśmy nakładu pracy tutaj dołożyć, żeby zatrzymać tą licytację i doszło do takiej dramatycznej sytuacji, że właściwie byliśmy na tej licytacji z klientką otoczoną przez masę osób licytujących, tak, które rozmawiały o tych mieszkaniach. Ona była strzępkiem no, kłębkiem nerwów, tak? Trudno jej było to wytrzymać. I tego samego dnia, godzinę wcześniej, dostaliśmy w naszej kancelarii postanowienie o wstrzymaniu tej egzekucji, o jej zawieszeniu. W związku z tym nasza pracownica faksem szybko przesłała do sekretariatu sądu to postanowienie i 5 minut przed licytacją pani z sekretariatu weszła do sądu, który już był przygotowany, tak, bo już tam się przygotowywał do licytacji na sali. I się okazało, że licytacja się nie odbyła i dopiero wtedy mogliśmy rozpocząć działanie, bo tutaj wstrzymaliśmy licytację, tak? Ale jeszcze trzeba było przywrócić termin w ogóle do złożenia jej zarzutów od nakazu zapłaty, tak? Trzeba było przekonać ten sąd, że ona nie odebrała tych awiz. To nam się udało i dopiero potem otworzyła się droga sądowa do pokazywania, tutaj jest kredyt frankowy, on jest nieważny i tak dalej, i tak dalej, tak? Także to jest też taki...
Brzmi jak coś, co w Polsce się nie dzieje. <laughs>
Dzieje się. Myślę, że się dzieje i że wielu osobom, tak?
Tak, dzieje się i to bardzo często. W ogóle mamy jeden taki sąd, sąd elektroniczny w Lublinie, który jako jedyny korzysta z doręczenia zastępczego i faktycznie tam jest tak, jak tej korespondencji się nie odbierze, nie dostanie się awizo, to tak naprawdę może do ciebie zapukać komornik, możesz nawet o tym nie wiedzieć. W tym sądzie, za ten rok nie wiem jeszcze statystyk, ale za zeszły rok było około 2,5 miliona <laughs> złożonych pozwów, głównie przez instytucje finansowe i to pokazuje skalę tego problemu, z którym się mierzymy. Ale wracając do przykładów, bo tych przykładów jest sporo i są ciekawe. Ja mam też taki jeden ze swoich ulubionych przykładów. To jest klient, który kilka lat temu, bodajże 3 bądź 4, przyszedł do mnie i powiedział: panie Dominiku, no kurczę, posypało mi się, chcę zrobić upadłość. Tam była też dosyć skomplikowana historia, bo próbował jednego biznesu, drugiego biznesu, no to wszystko mu się rozsypało, później znalazł pracę, ale ten komornik ciągle siedział na pensji i no nie mógł sobie z tym poradzić. Przeanalizowaliśmy dokumenty i okazało się, że tak naprawdę jesteśmy w stanie mu te terminy poprzewracać w sądzie i wrócić do tych spraw i w tych sprawach we wszystkich, w jego przypadku, udało się wykazać, że te kwoty były nienależnie naliczone. We wszystkich sprawach, a było ich kilkanaście. W międzyczasie pobierał mu te pieniądze komornik i pamiętam jeszcze teraz przed świętami wielkanocnymi rozliczaliśmy się ze zwrotu pieniędzy od komornika. Znaczy de facto to nie jest od komornika, to jest od wierzyciela, ale ostatnia transza, czyli dosyć, że nie miał tej upadłości zrobionej, to w efekcie jeszcze odzyskał pieniądze, które zostały niesłusznie zabrane.
Następnym takim przykładem bardzo pokrewnym to jest klient, który przyszedł po upadłość konsumencką. No i go spytaliśmy, no jakieś dokumenty się przydały i tak dalej, my przeanalizujemy, może pan jakieś roszczenia. I klient powiedział, że ma te dokumenty w szafie w domu i że je przyniesie. No i to z tym klientem się śmiejemy, że w szafie miał 0,5 miliona, tylko o tym nie wiedział. Faktycznie miał 0,5 miliona roszczeń przeciwko instytucjom finansowym, większość z nich już jest wyegzekwowana.
Prowadziłem kilka firm, prowadzę do tej pory. Zawsze gdzieś mam taki umysł twórczy, chcę robić biznes i zawsze te ogarnianie papierów było dla mnie taką uciążliwością i myślę, że wielu ludzi też się z tym utożsamia, że jak ma wziąć jakieś dokumenty, nawet rozliczyć, sprawdzić, czy dobrze jest rozliczony z wodociągów, czy z elektrowni, no to te faktury zaliczkowe, które się później sumują i tak dalej. Wielu ludzi tego nie ogarnia, albo nie chce ogarniać, albo jedno i drugie. <laughs> Więc czy macie jakąś taką receptę, co zrobić z takimi papierami, bo one są gdzieś w szufladzie, w wiadomym miejscu, ale one parzą. Jak się je dotknie, to parzą i dla takich ludzi jak ja to jest coś, po co ostatni chcemy sięgnąć i grzebać, czy może coś tam znajdziemy, może mieliśmy ubezpieczenie, może coś tam.
Mhm.
Od czego zacząć? Bo
Niestety najczęściej, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, niestety najczęściej jest tak, że klienci zaczynają patrzeć na to, co było kiedyś, dopiero kiedy popadają w tarapaty finansowe. Dlatego staramy się edukować, że jeżeli faktycznie masz umowy, ponad 30% analizowanych przez nas umów zawiera nadużycia, ponad 30% analizowanych z wszystkich umów. To nie jest tak, że my sobie wybieramy, klienci dają nam wszystkie umowy i 30% z tych umów, mówię o wszystkich umowach, i umowach parabanków, i umowach banków, i umowach hipotecznych zawierają nadużycia, tak? Jedne nadużycia skutkują tym, że faktycznie jest roszczenie odszkodowawcze, a inne czymś innym, tak? Ale zawsze gdzieś tam te roszczenia mogą być, więc jest 30% szansa, że jeżeli masz umowę, to w niej są jakieś pieniądze dla ciebie. I myślę, że to jest w ogóle fenomen, że jak ja o tym sobie nawet myślę, tak? Jaka jest skala i pojemność tak naprawdę tego rynku finansowo-prawnego i jaka była skala tych nadużyć, to jest niesamowite, ale to jest duży problem. Klienci właśnie nie myślą do przodu, prowadzisz firmę, dobrze ci idzie, dlaczego masz się oglądać? Już to spłaciłeś, zamknąłeś. Tak często też było z kredytami frankowymi, ale jak klienci zobaczyli przykład z ostatniego tygodnia, gdzie klientka na swoje konto dostała 86 tysięcy franków szwajcarskich ze spłaconego kredytu. Ona już ten temat zamknęła. Spłaciłam, tak, rozliczyliśmy sprawę frankową, gdzie był wyrok pierwszej, drugiej instancji, bank wypłacił, rozliczył klientkę, wypłacił jej pieniądze i no to też były pieniądze, które gdzieś tam leżały w Tak?
Czyli rozliczyliśmy sprawę frankową. Mhm. Znaczy, może tak się wydawać trochę z tego, co tutaj mówisz, Dominik, że ten klient jest taki chciwy, tak? Ale ja bym chciała troszeczkę do tego tutaj nawiązać, bo przez wiele lat, to czym zaczęliśmy, tak? Była dominacja tych instytucji finansowych. I teraz za sprawą naszego prawa, tak, ale też unijnego, to się równoważy. Tak, jest bardzo teraz już dużo przepisów, które chronią tych klientów i dają im pewne prawa. Po to, żeby oni z nich korzystali, dochodzili swoich roszczeń, tak, i mieli równą pozycję z tymi instytucjami finansowymi. I jesteśmy po prostu w takim momencie, gdzie tych przepisów zobowiązujących na przykład do zwrotu prowizji przy wcześniejszej spłacie kredytu, tak, albo przepisów o sankcji kredytu darmowego, jeżeli coś jest nie w porządku z kredytem, jest naprawdę sporo. I stąd właśnie te przypadki, o których tutaj mówi Dominik, że gdzieś można znaleźć w tej umowie pewne środki finansowe, ale za tym się kryje głębsza myśl, tak? Bo te przepisy są tworzone nie bez potrzeby, tak? Tylko właśnie ze względu na to, żeby tych konsumentów albo tych małych przedsiębiorców, żeby ich sytuację poprawić trochę w stosunku do tego świata finansjery, tak? Który do tej pory dominował.
Znaczy ja nie patrzę na pewno na to przez pryzmat chciwości, tylko to są pieniądze, które zostały zapłacone do instytucji finansowej, a nie powinny być. I to są moje pieniądze, dlaczego ja mam ich nie odebrać, tak? Tak samo jak z tego kredytu frankowego. To 86 tysięcy franków szwajcarskich, one się nie pojawiły znikąd. Ta klientka nadpłaciła w takiej ilości franków ten kredyt i stąd się wzięły te pieniądze, tak?
Tak.
Więc
Tak, bo często patrzymy właśnie tylko na tą jedną stronę, tak? Na tą stronę, że ten klient domaga się ochrony swoich praw, tak? A nie na to, że no to z tego powodu, że te jego prawa zostały naruszone. Tak? To jest tylko efekt.
z tego to wynika.
Czy są jakieś grupy zawodowe czy społeczne, które są najbardziej narażone na jakby chciwość ze strony i nieuczciwość ze strony instytucji finansowej?
To znaczy trudno powiedzieć, że one są co do zasady jakoś gorzej traktowane, ale na pewno są grupy osób, które często do nas trafiają. Dlaczego tak jest? Myślę, że odpowiedź na to pytanie z nami zaraz powiem. To są rolnicy i lekarze. Rolnicy, myślę, że po pierwsze ze względu na świadomość, ale po drugie, że mają majątki i te kredyty mogą być dużo większe. No, jeżeli powiedzmy ktoś ma mieszkanie, no to jego mieszkanie jest warte 300-500 tysięcy. Jeżeli ktoś ma gospodarstwo, ono jest warte z reguły kilka milionów, więc bank ma się na czym zabezpieczać.
I często mają potrzebę większego finansowania też.
Tak, no i mają też produkcję i tak dalej.
Mhm.
Natomiast często jest tak, że Ta produkcja może być, no, szczególnie u mniejszych rolników, nierentowna. Bank udziela tych kredytów, no i w efekcie oni popadają w takie tarapaty finansowe, a czym gorszej sytuacji finansowej jesteś, jest takie powiedzenie, bierz kredyt wtedy, kiedy masz pieniądze, tak? To jest tak, kiedy cię na to stać, wtedy bierz kredyt, a kiedy jesteś pod kreską, to dostaniesz najgorsze możliwe warunki i właśnie w tych umowach.
Kiedy cię na to stać, tak?
I ja bym bardziej to utożsamiał z sytuacją finansową, czyli kiedy wpadam w spiralę. Mówiłeś o konsolidacjach, tak? Konsolidacje są udzielane i z reguły są obarczone dużym kosztem dodatkowym, jeżeli chodzi o kredyty. Drugą grupą są lekarze, dlatego że oni bardzo dobrze zarabiają, mają zawsze, się śmieję, że turbozdolność, tak, kredytową, czyli wystarczy, że jesteś lekarzem i masz puls i dostaniesz kredyt. I wówczas no, te kredyty są udzielane, że tak powiem, w ten sposób. Mają potrzeby, ja wiem, zresztą ja wiem, bo pracuję często z doradcami, ogólnie z branżą, przyciągam ludzi z banków na swoją stronę. Tak przynajmniej patrzę na to z tej perspektywy. Pracują u nas w firmie ludzie, którzy wcześniej pracowali w bankach i wiem, jak to wyglądało. I jakby zawsze mówią, że sprzedają marzenia, tak? Dlaczego masz sobie nie kupić tego samochodu i tak dalej. I okej, ale to jest jakby decyzja człowieka. On ostatecznie podejmuje tą decyzję, tak? Czyli kupuje sobie samochód. Ale w efekcie widzi, że ma tą zdolność, bo jeżeli zarabia 80 tysięcy, 60 tysięcy, 100 tysięcy miesięcznie, pracując własnymi rękoma, pracując na własnym etacie, ale w pewnym momencie przychodzi choroba, gorszy czas, albo przychodzi 65 rok życia czy 70, kiedy nie mogę pracować na 3 etaty. I wtedy faktycznie pojawiają się problemy finansowe. Nie myśli się tą perspektywą, no bo w pewnym momencie wpada się, konsoliduje, konsoliduje te kredyty, wpada się w tą spiralę i tam rzeczywiście są ogromne długi, często po kilka milionów złotych zobowiązań i raty w wysokości 40-60 tysięcy złotych.
Tak, przypominam się, że czasami dzwoni telefonista z banku czy z jakiejś instytucji kredytowej i pyta się, co pan by zrobił, jeżeli pan by miał w firmie dodatkowe 200-300 tysięcy. No, ja się tak na chwilę rozmarzam, ale później mówię, nie, nie biorę kredytu, przecież jestem finansowym prepersem. <laughs> Ja jestem ciekawy, czy wy macie jakieś ukryte pół miliona w szafie. Bardzo chciałbym, żebyście sprawdzili, a zanim to sprawdzicie, to na koniec mamy taką tradycję, że każdy z gości ma dla nas złotą myśl dla naszych prepersów. Kamera należy do was.
Czym więcej dowiecie się na temat prawa i finansów, tym będziecie lepiej przygotowani na różnego rodzaju kryzysy, choćby ten kryzys, który tutaj za chwilę nadejdzie. A moja rada to nie bierzcie kredytów, jeżeli nie musicie, nie bierzcie.
Tak, jeżeli mówimy o tym kryzysie, który nadejdzie, spowodowanym przez zmiany WIBOR-u i stóp procentowych, to zachęcam was do obejrzenia poprzedniego odcinku, który z wami nagraliśmy. Zlinkujemy go gdzieś i napiszcie, czy wy mieliście jakąś przygodę z instytucją finansową, która w jakiś sposób zrobiła wam krzywdę i czy udało wam się odzyskać te środki, czy nie. Dziękuję wam bardzo za dziś. Cześć.
Cześć.
Cześć, dzięki bardzo.